Pojawiły, a teraz próba jeszcze uderzenia.
Szczęściak w pole karne i gol!
Ależ teraz gol!
Gol! Różalski.
No właśnie, zobaczmy to na powtórce jeszcze, jak ta akcja była przeprowadzona. Dośrodkowanie tej piłki w pole karne. Tam próba uderzenia, ale pięknie, pięknie znalazł się Różalski w tej sytuacji. No i mamy 0-1. I bramka! I bramka dla Szczawina. W końcu podwyższają wynik tego spotkania. Zobaczmy jeszcze na powtórce wykonanie tego rzutu wolnego. Piękne wykonanie rzutu wolnego. I teraz dobre zagranie. Jeszcze próba dogrania tej piłki. I bramka. I kolejna bramka dla Szczawina. Jeszcze zobaczmy tą akcję. Jeszcze udało się wyłuskać tą piłkę i dobić praktycznie z drugiego metra. Teraz udaje się przejąć tą piłkę. Pytanie, czy będzie próba uderzenia? Nie, próba była tutaj jeszcze wejścia z tą piłką. Wydaje się, że mogli tu próbować. Niepotrzebnie chyba tutaj jeszcze odgrywał tą piłkę. Teraz zagrana ta piłka, ale spokojnie bramkarz opanuje. Teraz jednak mylą się zawodni obrońcy za drużyny ze Szczawina. No teraz szansa dla Gieczna. Jeszcze tam walczą zawodnicy o utrzymanie.
No teraz udało się opanować tą piłkę i mają dużo przestrzeni, aby poszukać tego podania. Teraz szybkie odegranie na jeden kontakt. Jeszcze udaje się minąć. Wejść w pole karne. I bramka! I kolejna bramka dla drużyny Startu Szczawin. Zobaczmy to jeszcze raz na powtórce. Dobrze przymierzone. I mamy kolejne trafienie. Zawodnicy.
Dokładnie, dokładnie. Pierwsza połowa chyba w głowach wszystko się działo, <clears throat> zresztą było widać, ale druga już w miarę wygląda jakoś. Brawo, brawo Daniel Lęczewski.
I teraz kolejne trafienie. Czyżby to hat-trick? O, teraz dobra akcja znowu.
Kapitalne podanie prostopadłe.
I pytanie, czy jeszcze dobita ta piłka.
Jest bramka. Kolejne zagranie Daniela Lęczewskiego.
Tak, ale dobijał już Kosmowski.